W tym filmie testujemy rozdzielczość H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli w Samsungu Galaxy Note cztery, tylna główna kamera. Rozdzielczość na pewno nie jest tak wysoka jak Full H D, Quad H D czy też Ultra H D. Jednakże bardzo często rozdzielczość H D w pełni wystarcza do kręcenia filmów. Podobnie jak Full H D nie ma ograniczeń czasowych, jedynie pojemność karty. Ostrość łapana jest szybko, kolory są dobre, szczególnie że jesteśmy teraz w oświetleniu LEDowym. W związku z tym nie jest to najprostsze oświetlenie do nagrywania. Tak więc w wielu przypadkach rozdzielczość H D w pełni wystarczy do kręcenia filmików, jeżeli oczywiście nie, nie wymagamy rozdzielczości wyższej. Zaletą, e, rozdzielczości wyższych jest to, e, że możemy sobie zrobić zrzut z takiego filmu i oczywiście potem, e, film. Z rozdzielczości Full H D już robimy sobie zdjęcie około dwumegapikselowe, czyli da się to wywołać i nie wygląda to najgorzej. Oczywiście, oczywiście Q H D i Full H D, e, i Ultra H D, te rozdzielczości zapewniają nam znacznie większe możliwości, żeby wyciągnąć potem jakąś klatkę z filmu, który sobie nagramy. Teraz kręcimy siedemset dwadzieścia p, czyli standardowym H D. Test zooma. W tym momencie mamy oczywiście do dyspozycji optyczną stabilizację obrazu. Jak widzicie, nic nam nie skacze, mimo że ręka mi się lekko trzęsie. Nagrywanie jest płynne, dokładne. W moim przekonaniu bardzo dobre, szybkie. Kolory są oczywiście żywe. Testujemy rozdzielczość H D, dokładnie to jest Full H D, trzydziestoklatkową w Samsungu Galaxy Note cztery. Już idzie zaobserwować, że jest duża różnica pomiędzy, e, Full H D w trzydziestu a sześćdziesięciu klatkach. Samo przechodzenie aparatem, znaczy kamerą teraz, e, tylną, powoduje, że są takie skoki. Nie jest to taki płynny materiał. Przy nagrywaniu sześćdziesięcioklatkowym jest naprawdę znacznie większy komfort nagrywania. Te klatki znacznie szybciej się odświeżają i widać to przy szybkim przechodzeniu pomiędzy różnymi scenami.
Jakkolwiek aparat w Samsungu Galaxy Note cztery zasługuje na ogromny plus. Zróbmy sobie test zooma. Ośmiokrotny. Obraz prezentuje się naprawdę bardzo dobrze, zresztą pewnie podzielacie to, to widać. tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Bardzo dobrze się sprawuje przy filmach nagrywanych. Teraz testujemy rozdzielczość Full H D w Samsungu Galaxy Note cztery główną kamerką tylną przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Zobaczcie, jaki będzie obraz właśnie teraz. I już przy samym kręceniu widać, że obraz jest znacznie płynniejszy. Rejestrowane klatki, zobaczcie, nawet takie szybkie przesuwanie powodują, że ten obraz jest naprawdę bardzo stabilny. Zobaczmy, co tam u kotka słychać. O, trzeba ci oczka wyczyścić. Zaraz się za ciebie zabierzemy. Jesteśmy w, w świetle ledowym, tak więc trudnym świetle dla aparatów kamery. Jak widzicie, Samsung Galaxy Note cztery świetnie się sprawuje. Nawet w takim sztucznym oświetleniu. Przejdźmy sobie do, do zewnętrznego światła. Jak widzicie, przechodzenie kamerą nawet dość szybko między scenami przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę to jest naprawdę fajna sprawa. Wszystko naprawdę dobrze się prezentuje. Zróbmy sobie test zooma. Zero problemu. W tej rozdzielczości już działa nam e, optyczna stabilizacja obrazu, dlatego ten obraz jest, jak widzicie, znacznie lepszy niż w rozdzielczościach Ultra H D czy też Quad H D.
Ok, w tym filmie testujemy Samsunga Galaxy Note cztery w rozdzielczości Q H D, czyli Quad High Definition dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, czyli dokładnie tak jak natywna rozdzielczość ekranu Samsunga Galaxy Note cztery. Też mamy ograniczenie do pięciu minut kręcenia filmu i też w tej rozdzielczości, tak samo jak w Ultra H D, to jest tylna kamerka, czyli główna, nie mamy możliwości uruchomienia stabilizacji obrazu. Przetestujemy sobie zoom ośmiokrotny. Tak więc jak widzicie, e, rewelacja. Witam Was serdecznie, to test Samsunga Galaxy Note cztery, kamerka tylna, główna, rozdzielczość Ultra H D, maksymalnie możemy w tej rozdzielczości nagrywać filmy tylną kamerką o długości pięciu minut. Zobaczcie sobie teraz, jak będzie wyglądał materiał w pomieszczeniu, który jest oświetlany żarówkami LEDowymi. W moim przekonaniu nagrywanie jest bez najmniejszego problemu. W tej rozdzielczości każdy szczegół powinien być zachowany bez najmniejszego problemu, tak jak już wspomniałem. Tak więc filmy będą co prawda może niedługie, do pięciu minut, ale większość filmików, jakie kręcimy, to jest właśnie taki czas. Ok, zobaczmy jeszcze, jak to będzie w świetle zewnętrznym. Przetestujemy sobie zaraz zooma.
Oczywiście pamiętajcie za każdym razem, aby obiektyw zawsze przeczyścić przed robieniem zdjęć, filmów i tak dalej w smartfonach. Ok, teraz przetestujemy sobie zoom, może na ten budynek tam na końcu. Jest to zoom, e, ośmiokrotny. Myślę, że każdy z Was widzi, że mamy tutaj do, do czynienia z naprawdę bardzo dobrym zoomem. Teraz mamy zoom czterokrotny i zoom wyłączony. Ośmiokrotny, wyłączony. A dla mnie zoom, e, to jest naprawdę rewelacja. Zróbmy sobie może tu tą tabliczkę. Bez problemu. Ok, tak więc Ultra H D mamy przetestowane. Myślę, że nikt nie powinien mieć żadnych uwag do tego trybu kręcenia. Chodzi o rozdzielczość oczywiście. Główna kamera spisuje się rewelacyjnie, kolory są żywe, ostrość, można powiedzieć, rzadko spotykana. W Note trójce też mieliśmy Ultra H D nagrywanie, w związku z tym pamiętajcie oczywiście o bardzo szybkiej, e, karcie pamięci. Kotka jakoś niespecjalnie się prezentuje dzisiaj. Może teraz? No nie. Ok, tak więc Ultra H D myślę, że świetnie się spisuje. Jeżeli chcemy robić, e, pięciominutówki i filmy maksymalnie, to Ultra H D da nam naprawdę sporo radości. Czy to w świetle zewnętrznym oczywiście, wtedy najlepiej, czy też wewnętrznym. Nie powinniśmy mieć żadnych problemów z nagrywaniem różnych scen. Ok, w tym momencie testujemy też rozdzielczość Ultra H D w Samsungu Galaxy Note cztery, ale z włączoną diodą podświetlenia. Jesteśmy teraz, e, w pomieszczeniu, które jest oświetlane żarówkami LEDowymi. W związku z tym mamy, e, mamy światło sztuczne.
Rozdzielczość Ultra H D, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli. Jak widzicie, nagrywane filmy bardzo szybko łapią ostrość. Dioda podświetlenia nie psuje tych kolorów. Wydaje mi się, że podświetla bardzo dobrze. Ok, zobaczmy, jak to będzie się sprawdzać na zewnątrz. Przy włączonej diodzie też możemy na zewnątrz nagrywać, nic nam tu nie psuje. Tu teraz się będzie od okna odbijać lampka LEDowa, ale to myślę nie jest najmniejszym problemem. Zróbmy sobie jeszcze tutaj z bliska. Jak widzicie, rewelacja, doświetlenie nawet bliskich obiektów. Kamera w Galaxy Note cztery sprawuje się naprawdę bardzo dobrze.